Kutnowska Hodowla Buraka Cukrowego jest nowoczesną firmą działającą w branży rolniczej. To strategiczna spółka Skarbu Państwa o szczególnym znaczeniu dla polskiej gospodarki. Jej zadaniem jest hodowla twórcza i zachowawcza odmian buraka cukrowego oraz produkcja wysokiej jakości materiału siewnego. Dzięki doświadczeniu hodowców, a także współpracy z firmami i placówkami naukowymi, KHBC posiada bogatą ofertę odmian buraka cukrowego, cenionych przez polskich i zagranicznych plantatorów. Kutnowska Hodowla Buraka Cukrowego jest jedyną polską firmą hodowlano-nasienną, która jest kontynuatorką 130-letniej tradycji hodowli i nasiennictwa buraków cukrowych. Zapoczątkował ją pod koniec XIX wieku wybitny hodowca Aleksander Janasz. Stworzone przez niego odmiany buraka cukrowego uznawane były za najlepsze w Europie. Jeszcze przed I wojną światową odmiana sygnowana jego inicjałami AJ1 była bezkonkurencyjna na świecie. Po wojnie zakład nasiennictwa Aleksandra Janasza świetnie prosperował. W tamtych latach połowa areału uprawy buraka cukrowego w Polsce była obsiewana jego odmianami. Firma została upaństwowiona w latach 50. W 1991 roku nastąpiło odtworzenie struktury firmy pod nazwą Kutnowska Hodowla Buraka Cukrowego. Obecnie firma działa w Straszkowie, Śmiłowie i Kutnie. Misją firmy jest dostarczanie najlepszego materiału siewnego, a także świadczenie usług na najwyższym poziomie. Spółkę stanowią dwie stacje hodowli roślin z oddziałami w Straszkowie i Śmiłowie oraz zakład nasienny w Kutnie. To prawie 600 hektarów użytków rolnych. Na części z nich realizowane są prace hodowlane. Na pozostałym areale prowadzi się intensywną produkcję rolną. Siedziba firmy mieści się w Straszkowie, niedaleko Kłodawy. Tu również znajduje się stacja hodowli roślin wyposażona w szereg nowoczesnych pracowni i laboratoriów. W tym miejscu powstają nowoczesne odmiany buraka cukrowego. Stacja hodowli posiada rozbudowaną pracownię kultur in vitro, pracownię biochemiczną, odpornościową, cytologiczną i pracownię nasiennictwa.
W pracowni hodowli odpornościowej tworzy się materiały hodowlane odporne na rizomanię, chwościka buraka, rizoktonię. Choroby te stwarzają jedne z największych zagrożeń w uprawie buraka cukrowego. Najbardziej efektywną formą wprowadzania genów odporności do materiałów hodowlanych są krzyżówki ręczne z kontrolowanym zapylaniem. Pozyskiwane w ten sposób nowe kreacje genetyczne poddawane są testom sprawdzającym odporność na dany czynnik chorobotwórczy. Od lat wykorzystujemy najnowocześniejsze metody oceny na poziomie molekularnym, co daje możliwość pozyskiwania wysoce odpornych odmian. Na terenie stacji znajduje się nowoczesna linia Wenema do oznaczania podstawowych wartości gospodarczych, m.in. zawartości cukru i melasotworów w korzeniach buraka.
Zarówno na linii Wenema, w pracowni cytologii oraz in vitro świadczone są usługi dla instytutów naukowo-badawczych, Centralnego Ośrodka Badań Odmian Roślin Uprawnych, uniwersytetów rolniczych oraz koncernów cukrowniczych. Ważnym elementem usług są też doświadczenia prowadzone na poletkach hodowlanych w Straszkowie i Śmiłowie. Stacja hodowli roślin w Śmiłowie zlokalizowana jest w województwie świętokrzyskim koło Sandomierza. Prace hodowlane nad burakiem cukrowym prowadzone są tam nieprzerwanie od 1935 roku. Żyzne lessowe gleby oraz panujący mikroklimat uwarunkowany sąsiedztwem Gór Świętokrzyskich i Doliny Wisły stwarzają znakomite warunki do prowadzenia prac hodowlanych nad burakiem cukrowym. Stacja hodowli roślin Śmiłów prowadzi doświadczenia porównawcze materiałów hodowlanych, które testowane są pod względem wartości kombinacyjnej i odporności. Wysoka jakość materiału siewnego jest efektem złożonego procesu rozmnażania nasion i ich przetwarzania. Materiał siewny dostarczony dla plantatorów charakteryzuje się szybkimi i równomiernymi wschodami, których efektem jest wysoka końcowa obsada roślin. Zanim nasiono buraka cukrowego trafi w żyzną glebę, przemierzy setki kilometrów, przejdzie wiele skomplikowanych procesów, a w międzyczasie wielokrotnie będzie sprawdzana jego jakość. Rozmnażanie materiału siewnego od 1998 roku prowadzone jest w słonecznej Italii. Miejsce to zostało wybrane nie bez powodu. Basen Morza Śródziemnego jest ojczyzną buraka cukrowego. Z ziemi włoskiej do Polski trafia zatem surowiec, z którego można uzyskać wysokiej jakości materiał siewny. Proces rozmnażania nasion rozpoczyna się w stacji hodowli roślin w Straszkowie. Na przełomie lipca i sierpnia przygotowywane są nasiona komponentów rodzicielskich. Nasiona te trafiają do Włoch i tam są wysiewane. Powstałe z nich plantacje są monitorowane i poddawane ciągłej ocenie. Dzięki temu zdrowotność roślin utrzymywana jest na najwyższym poziomie. Dojrzałe nasiona zbierane są latem. Tak kończy się włoski etap w produkcji nasion. Dalsza obróbka surowca odbywa się w zakładzie nasiennym w Kutnie, gdzie następuje jego uszlachetnienie.
Pierwszym etapem jest czyszczenie wstępne, podczas którego z partii nasion oddziela się zanieczyszczenia, nasiona obce oraz kłębki wielokiełkowe buraka cukrowego. Następnym etapem jest szlifowanie. Proces ten nie tylko zmienia kształt i wielkość nasion, ale także poprzez otarcie zewnętrznej warstwy perykarpu usuwane są z niego inhibitory wzrostu. Jest to pierwszy krok do poprawy wigoru nasion. W dalszej części surowiec sortowany jest na sitach w celu uzyskania odpowiedniego kalibrażu. Strumień powietrza w kolejnym etapie eliminuje nasiona puste. Teraz czas na sortowanie nasion buraka na stołach grawitacyjnych. Do dalszego etapu wybierane są nasiona najcięższe. To stanowi gwarancję uzyskania wysokich i wyrównanych wschodów. Po zakończeniu tego etapu z partii nasion pobierana jest próba do oceny laboratoryjnej. Do dalszej obróbki trafia jedynie 20 do 25% początkowej masy nasion. Resztę stanowi odpad. Najlepsze nasiona będą otoczkowane. Zaczynamy od płukania, które usuwa pozostałą część inhibitorów wzrostu, a także zainicjowane zostają w nasionach procesy biochemiczne. Po tym etapie nałożona zostaje otoczka wzbogacona o makro- i mikroelementy, a także fungicyd, który niszczy patogeny grzybowe znajdujące się na nasionach oraz te bytujące w glebie.
Nałożenie otoczki poprawia kształt nasion, umożliwiając siew punktowy, a także pozwala na precyzyjne nałożenie pozostałych zapraw. Po zaotoczkowaniu nasiona są suszone, a następnie kalibrowane. Na linii otoczkowania próby do oceny laboratoryjnej pobierane są cyklicznie co 150 do 160 jednostek siewnych. Zanim nasiona trafią do sprzedaży, na każdym etapie badane są szczegółowo w zakładowym laboratorium. Ocenie poddawana jest czystość, kalibraż oraz zdolność kiełkowania w szerokim spektrum warunków wilgotności i temperatury. Tylko nasiona o wysokich parametrach kiełkowania są gwarancją szybkich i wyrównanych wschodów, nawet przy niekorzystnym przebiegu pogody. Laboratorium stosuje międzynarodową metodykę oceny nasion ISTA. Następnym etapem jest inkrustacja otoczki. Polega ona na nałożeniu na otoczkę warstwy, w której znajdują się zaprawy nasienne, fungicydowa i insektycydowa. Następnie nałożona zostaje kolorowa warstwa ochronna.
Również podczas tego procesu nasiona poddawane są ocenie laboratoryjnej oraz sprawdzana jest zawartość substancji biologicznie czynnych. Następnie nasiona są certyfikowane przez Państwową Inspekcję Ochrony Roślin i Nasiennictwa. Tak przygotowane i sprawdzone nasiona trafiają na linię pakowania. Każde opakowanie jest oznaczone etykietą i trafia do opakowania zbiorczego, a następnie na paletę. Nasiona są gotowe do transportu do cukrowni. Doświadczenie zdobyte podczas otoczkowania nasion buraka pozwoliło na rozszerzenie działalności naszej spółki o usługowe otoczkowanie nasion warzyw, nasion buraka pastewnego oraz zaprawianie nasion kukurydzy i rzepaku. Zupełną nowością w naszej ofercie jest otoczkowanie nasion rzepaku i facelii. W ofercie posiadamy także usługowe czyszczenie nasion gorczycy, rzepaku oraz innych roślin rolniczych i warzywnych. Każda partia zaprawionego przez nas materiału może zostać, na życzenie klienta, zapakowana w worki.
Cały czas prowadzone są prace nad poprawą jakości wykonywanych usług. Dzięki temu jesteśmy postrzegani jako jedna z najbardziej profesjonalnych firm w tej branży. Zakład nasienny w Kutnie wyposażony jest w profesjonalne, oparte na standardach europejskich urządzenia do czyszczenia, otoczkowania i inkrustowania nasion buraka cukrowego. Spółka posiada liczne certyfikaty i zarządzana jest zgodnie z normami europejskimi, również w zakresie zarządzania jakością, ochroną środowiska i bezpieczeństwem pracy. Na gruntach rolnych niezajętych przez hodowlę jest prowadzona intensywna produkcja rolna przy zastosowaniu kompleksowych technologii uprawowych z wykorzystaniem m.in. systemów bezorkowych. Pozwala to na polach KHBC uzyskiwać bardzo wysokie plony z upraw zbóż, rzepaku i buraka cukrowego. Kutnowska Hodowla Buraka Cukrowego jest marką rozpoznawalną w kraju i za granicą. Uczestnictwo w targach branżowych oraz dniach pola koncernów cukrowniczych jest dla firmy bardzo ważnym elementem funkcjonowania w realiach gospodarki rynkowej. Oprócz możliwości zaprezentowania swojej oferty, spotkania takie umożliwiają również producentom szybsze rozeznanie potrzeb rynku i ocenę reakcji klientów na swój produkt. Targi stanowią platformę do wymiany poglądów, doświadczeń branżowych, nawiązywania kontaktów z przyszłymi klientami. KHBC bierze udział m.in. w międzynarodowych targach poznańskich Polagra Premiery, na których wielokrotnie przyznawano nam złoty medal za wyhodowane odmiany. Uczestniczymy również w międzynarodowych targach techniki rolniczej Agrotech w Kielcach, w wystawie rolniczej AgroShow Bednary oraz w międzynarodowej wystawie i pokazie maszyn, urządzeń i sprzętu do uprawy i zbioru buraka cukrowego Beet Europe.
Kutnowska Hodowla Buraka Cukrowego tworzy odmiany, które licznie nagradzane są w wielu prestiżowych konkursach. Największą satysfakcję daje nam jednak zadowolenie rolników z zebranych corocznie wysokich plonów. Wieloletnia tradycja, wysoko wykwalifikowana kadra, najnowocześniejszy sprzęt i laboratoria są gwarancją, że produkt, który dostarczamy na rynek, jest najwyższej jakości. Kutnowska Hodowla Buraka Cukrowego. Z nami od wiosny do jesieni.